Spółdzielnia Socjalna Serowa Kraina w Rajczy uzyskała certyfikat i została laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej 2020, organizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej, kategoria trzecia. Sukces rynkowy.
Spółdzielnia Socjalna Serowa Kraina w Rajczy powstała w roku 2017, dokładnie 19 kwietnia 2017 roku. Spółdzielnię założyło 9 osób i praktycznie do dnia dzisiejszego wszystkie te osoby pracują razem. Celem tej spółdzielni jest przywrócenie regionalnych smaków, takich zapomnianych, tak zwanych babcinych serów, po które bardzo chętnie wszyscy sięgamy, pod warunkiem, że są prawdziwe i robione rzeczywiście z pasją, dokładnie tak jak to ma miejsce w Serowej Krainie. Oprócz przywrócenia smaków regionalnych w spółdzielni naszej chodzi o to, żeby dać szansę powrotu na rynek pracy ludziom, którzy z pracy odeszli już jakiś czas temu albo też nigdy tej pracy nie podejmowali wcześniej. Chodziło głównie o aktywność zawodową kobiet, matek, które po urlopach macierzyńskich zdecydowały się trochę inaczej pokierować swoim życiem zawodowym. W moim przypadku i w przypadku kolegi, który jest drugim członkiem zarządu, to była decyzja o zmianie zupełnie życiowej ścieżki swojej z takiego korporacyjnego życia, przejście na życie bardziej no, takie w zwolnionym tempie. Jeżeli chodzi o nasze produkty, to zajmujemy się głównie wyrobem serów, tradycyjnych serów z mleka, głównie mleka krowiego. Są to bardzo różne sery, dlatego że mamy tutaj do czynienia z serami podpuszczkowymi, tak zwanymi buncami, z serami twarogowymi, serami pleśniowymi, jogurtowymi. Bardzo dużą część w naszej ofercie zajmują też sery wędzone, tradycyjne, małe serki, tak zwane oscypki, nitki wędzone, gołki. Mamy tych serów całe mnóstwo, są też sery długo dojrzewające.
Na potrzeby regionalnego rynku odpowiadamy przede wszystkim przez to, że robimy rzeczy tradycyjne, w tradycyjny sposób, czyli tak jak robiło się to lata temu, robimy z naturalnych, tylko i wyłącznie naturalnych produktów, czyli z mleka, z podpuszczki i z kultur bakterii, co było także w poprzednich, w czasach historycznych, kiedy tutaj serowarstwo kwitło na naszym terenie.
Sam pomysł na to, czym będzie zajmowała się Serowa Kraina i pomysł na wyroby naszych serów wziął się z obserwowanej przez nas od kilku lat takiej potrzeby klientów, którzy przyjeżdżając tutaj, przyjeżdżając na tą naszą piękną rajczańską wieś, szukają wyrobów takich właśnie tradycyjnych z regionalnych gospodarstw i bardzo chętnie przez to zaglądają do naszego sklepu firmowego. A my oczywiście bardzo się cieszymy, jeżeli zaglądają do nas z roku na rok, bo to jest dla nas tylko potwierdzeniem tego, że utrzymujemy wysoką jakość naszych produktów, no i że chętnie jesteśmy przez tych klientów odwiedzani. Oprócz wysokiej jakości dla nas liczą się również, i to naprawdę liczą się, nasi pracownicy. Serowa Kraina to jest zespół, który tworzą ludzie odnoszący się do siebie jak członkowie rodziny. Nasze panie spotykają się również po pracy, spędzają wspólnie wolny czas, ale dla nas ważne jest, że te sery powstają w wyjątkowo domowej atmosferze i pewnie też to jest coś, co nas wyróżnia. My też postawiliśmy jako spółdzielnia na to, że pracownicy mają prawo do życia rodzinnego, że mają dzieci, którymi czasem muszą się zajmować, które czasem chorują. W związku z tym staramy się zachować pełną zastępowalność tutaj, tak żeby nie nadwyrężać jakby za bardzo swoich pracowników, ale jednocześnie utrzymać cały czas proces produkcyjny, który tutaj codziennie realizujemy.
Moim obowiązkiem tutaj w Serowej Krainie jest sprzedaż naszych produktów, które wyrabiamy, oraz sprzątanie i porządkowanie tutaj części sklepu bądź też zaplecza. Będąc mamą dwójki dzieci, byłam zarejestrowana tutaj w Powiatowym Urzędzie Pracy. Chcąc wyrwać się z domu, że tak to ujmę, znalazłam ogłoszenie tutaj wywieszone przez Serową Krainę. No i po rozmowie wstępnej udało mi się dołączyć do zespołu.
Sukces rynkowy udało się osiągnąć przez to, że jesteśmy naprawdę rzetelni w tym, co robimy. Robimy tylko i wyłącznie rzeczy prawdziwe, nie robimy nic, co niezgodnie z naturalnymi, ze starymi przepisami. Nie dodajemy żadnych dodatków chemicznych, tylko i wyłącznie rzeczy, które są w pełni naturalne.